Dobra, w drodze do warsztatu powybieraliśmy pytania od widzów, zaraz będziemy robić wywiad.
Kurwa, z piętnaście się ich nazbierało.
No, miało być pięć, potem dziesięć, jest piętnaście. I przy okazji nagramy co?
Mm.
Wjazd do twojego?
No tak, tylko teraz kurwa widzę korki pierdolone, bo to sobota, wszyscy zakopy robią.
Dobra, zrobimy pauzę i damy playzer.
A ratusz Bemowo jest taki punkt, no...
Odnośny.
Tak jest, że stąd się wszystko zaczyna i cały czas prosto się zapierdala, a później pokażemy, co będzie dalej.
Nowy wjazd, tak, do Coobcio Garage.
Na światłach się skręca normalnie, na legalu.
Dobra.
Ratusz minięty.
Tak. Kolejne skrzyżowanie prosto, tak?
No, punkt orientacyjny kolejny. <laughs> Roz, tir przy nas rozpierdoli ten jakiś, nie wiem co to jest, ciężarek, odważnik bramy jakiejś. Minęliśmy fotoradar, podjechaliśmy pod górkę, teraz zjeżdżamy z górki. I można powiedzieć, ta na zjeździe z tej górki w prawo się już skręca na światłach.
No tak brzmi, jakbyśmy kawał drogi przejechali, a my przejechaliśmy ile? trzysta metrów?
trzysta metrów, no ale w pół godziny, no tak.
No, korki.
Sobota, kurwa. Chuj. No i lecimy. Lecimy w dół. No i teraz w lewika, w bramę. To straszny teren będzie. Jak ktoś ma samochód tak obniżony jak Jagodowy, to musi wyjść z niego i go pchać.
Aha, napompować ponton.
<laughs> Nie, no, woda odessana. A jeszcze nie wiem, jak tutaj te ujeby idą, żeby optymalnie jechać. No i później już są znaczki. Raz na jakiś czas oczywiście. To jest taki bardzo ważny punkt, kurwa. Nie lewo, nie prawo, tylko na wprost.
Tam nie jedziemy, tylko prosto.
Jak strzałeczki mówią.
Dokładnie. I to jest chyba najgorsze miejsce.
Największe ujeby.
Tak. Na całej drodze dojazdowej.
Już za nami na szczęście. No i do końca prosto i jesteśmy na miejscu. Nic nie spadło. Nie, wichura jak skurwysyn była. Widać wszędzie badyle. Prosto. Pana sąsiada mamy. Sławne drzwi od stodoły, a dalej prosto. No i na miejscu. Pod samą bramę.
Podjedź pod bramę, żeby było widać, jak wygląda.
A, brama strażacka.
Dokładnie. Witamy w Coobcio Garage.
No.
O kurde, ale masz super furę na warsztacie.
<laughs> Jaka czysta. Kolorowe kredki, w pudełeczku noszę. O kurwa, jak to będzie na kadrze, to pierdolne, tak. <laughs>
Teraz nie spadnie. Dobra, rozsiądź się, muszę zobaczyć, czy jest dobrze. E, pytanie zadał użytkownik o niku Pan Śmiech. Na co zwrócić uwagę przy zakupie trzysta pięćdziesiąt zet? Typowe usterki trzysta pięćdziesiąt, ile kosztuje uturbienie, ile dolców trzeba zrobić, żeby wyszło czterysta, pięćset, sześćset kuni w górę.
O kurwa, bardzo rozwinięte pytanie, żeby czasu starczyło na antenie.
W sumie może skupmy się na tym, na co zwrócić uwagę przy zakupie, to będzie chyba najwięcej osób interesowało.
No najważniejsza, najważniejsza rzecz w ogóle w wszystkich zetkach, jak się je sprawdza, czy nie są jakieś mocno porozpierdalane.
Mhm.
Bo to są samochody tylno-napędowe, różnie ludzie tym jeżdżą, to jest mokro, nie mokro, ślizgną się, no i kurwa, no i tam a tu ćwiara, a tu boczek, a tu daszek, no różne elementy są w nich wstawiane, prostowane. To jest numer jeden. Druga rzecz, no jak ktoś tam coś pierdolną w ten krawężnik, to zawsze piasty w nich padają, więc warto się nim przejechać, zobaczyć, czy tam nic nie, nie, nie huczy w tych piastach.
Czyli e, na słuch, tak? Czy nie huczy?
Na słuch, po prostu się przejechać, trzeba zobaczyć, po prostu skręcasz na przykład w lewo, jak coś głośniej huczy, no to wiadomo, że tam piasty z prawej strony, któraś z piast z prawej strony, albo nawet i dwie, jak ktoś dwoma naraz krawężnik jebnął. No delikatne są te piasty takie, nie lubią spotkań z krawężnikami.
Mhm.
E, drugie, później jeszcze zwykła eksploatacja w zasadzie, no, a, e, no panewy jeszcze, bo tam kurwa leją do nich ten olej pięć W trzydzieści, no to po prostu no zabójstwo dla tych silników jest, nie wolno tego robić. Jak ktoś leje taki olej dynamicznie jeździ, no to najczęściej są tam w najlepszym przypadku panewki do wymiany, no w gorszym to i wał, i czasem blok.
No dobra, a panewki to jak?
Różne rzeczy się dzieją.
Coś, coś puka, tak?
No silnik po prostu tam terkoczy, najlepiej jest tak między dwa a trzy tysiące obrotów go wkręcać i no nasłuchiwać się, czy nie ma takiego terkotania, takiego rrrr, no klepania panewy.
Dobra, no jeszcze może ciś, ciśnienie oleju.
Standardowo, mocowania, ciśnienie oleju, to, to tam w H R-ach w zasadzie, w tych starszych silnikach to, to, to nie było z tym problemu, w tych nowszych było problemy z ciśnieniem oleju, że no najlepiej jak jest tam około dwudziestu pięciu do trzydziestu P S I, tak jak samochód jest rozgrzany i stoi na wolnych obrotach, zawsze się sprawdza to ciśnienie oleju na, na wolnych obrotach i fajnie jakby około trzydziestu było.
Powiedz od razu, jakie powinno być.
Jest dwadzieścia pięć to jest też spoko, ktoś ma może rzadszy olej, no jak już tam piętnaście, no to już wiadomo, że przykładowo magistrala olejowa jest do roboty w takim silniku H R.
Czyli co, ważna sprawa. Pierwsze przejeżdżamy, potem się zatrzymujemy, dopiero wtedy patrzymy na ten olej.
Tak, tak jest. Żeby było rozgrzane w pełni woda, żeby była wskazówka w połowie stała. Co tam jeszcze?
No, woda, woda to...
Standardowo dyfery zawsze w nich są wyjebane. Ktoś tam lubi sobie strzelać ze sprzęgła czy coś. W automatach tego problemu w zasadzie nie ma, w manualach jest. Za dyfer trzeba złapać i zobaczyć po prostu, czy, czy dyfer się na, na, na boki nie buja.
Mhm.
E, tak samo przednie proste takie wahacze są, to często są pozrywane w nich te silent bloki i po prostu ten wahacz się prze, przemieszcza, lata to wszystko.
Powiedz jeszcze, jak rozróżnić, czy jest szpera, czy nie ma szpery.
A no to jedno koło się łapie, jak jest na podnośniku najwygodniej.
No nie, właśnie, a jak nie mamy podnośnika?
No to chuj, to trzeba, no to trzeba ręcznym podnośnikiem z jednej strony samochód podnieść, za koło złapać, zobaczyć, czy jest jakiś opór. Jak nie ma szpery, to po prostu się koło kręci i bez oporu.
No a jak to jest z tymi blaszkami na dyferencjale? Na...
A, radiatory, że takie ochłodzenie, ale wiesz co, nie, nie, w siedemdziesiątkach na przykład tego nie ma.
Radiatory, sorry, no. Aha, to musisz...
E, czyli te przypierdolę głupoty, na żeliwny element w zasadzie zawsze powinien mieć te takie radiatory, te takie paski odprowadzające ciepło.
Mhm.
Jeżeli tego nie ma, no to jest dyfer otwarty i on jest wizualnie jest po prostu też mniejszy i lżejszy, nie?
Mhm. A jak mamy te radiatory, znaczy, że szpera jest.
Tak, że szpera jest, no i kurwa też taka rzecz, no tam warto sprawdzić uwagę, czy samochód nie jest jakiś zgniły, pordzewiały, czy on w krzakach nie stał, bo też później wszystko odkręcasz, wszystko się opierdala i jest dramat, nie?
Na zetki rdzewieją?
W, najczęściej z tyłu przy progach tak lekko je bierze, nie? Jak stoi gdzieś na trawie albo jest tam kurwa, no nie, salon Polska, no to raczej będzie zgniły. Jak najładniejsze są, nie ukrywam, sztuki z Ameryki, są takie igły, że naprawdę, albo ze Szwajcarii, że można rozbierać na części pierwsze, wszystko wpakować w kartony i do A S A odsyłać, że jako nowe części, nie? I sprzedają.
No tak, auta ze Szwajcarii polecamy.
No z Polski najgorsze są niestety, jak jest salon Polska, to nie wiem, dwuletni trzysta siedemdziesiąt Z Nissan potrafi wyglądać kurwa gorzej niż dwudziestoletni jakiś tam z Meksyku, tam Teksasu, kurwa, czy tam.
Okay. Eee, Radiox Cox, ktoś tak się nazywa. Bardzo chętnie bym zapytał go o to, jak zaczął przygodę z mechaniką, bo widać, że ma pasję, czyli od małego musiał, musiał się tym interesować. No, pytanie o to, jak zacząłeś.
Zaczęło, y, zaczęło się od wymian dętki w rowerze. <laughs> Nie, tak naprawdę motoryzacja, yy, kurwa, no ja to zawsze wszystko lubiłem ulepszać, czyli nie wiem, miałem komputer, to się go podkręcało, przerabiało się obudowy. Yy, później zacząłem jeździć na jakichś tam motorynkach, W S-kach, też chciałem mieć tam szybsze niż tam chłopaki i się jakoś tym tak zacząłem interesować. Tak wujek mi powiedział, że coś tam sobie szlifnij cylinder, poleruj sobie tam kanały, powiększaj sobie, żeby będzie szybciej to jeździło.
Czyli co, zwiększałeś pojemność?
Nie, kanały w dwusuwie po prostu, no te odlewy wszystkie tam, kurwa, papierem ściernym siedziałem na lekcjach, kurwa, muzyki najczęściej z tyłu i <laughs> papier ścierny i ogień.
Aha.
No i tak wszystko po prostu chciałem mieć takie jakieś, nie wiem, customowe przyrobione. Tak samo rower, to sobie tam rower samemu sobie składałem. Później po rowerach dopiero mm, przeszedłem na samochody i tak zacząłem się interesować nimi, jak je tam ulepszać. I
To może od razu powiedz, jakie szkoły skończyłeś.
no szkoła, kurwa, no to co najbliższe, no podstawówka u siebie naprzeciwko bloku na, na, na Fundamentowej na dole. Później tam e, liceum ogólnokształcące Agnieszki Osieckiej, tam było fajnie, trochę w siłownię się wkręciłem.
Nie było wtedy gimnazjów.
Nie było gimnazjów, było to, no i ja motoryzacją cały czas w tym czasie się interesowałem, a później były studia, no i na studia to tam raz chodziłem, raz nie chodziłem, bo już tam swój garażyk taki mały przydomowy miałem i co chwilę coś w swoim Nissanie tam Primera grzebałem, no uczyłem się.
A co studiowałeś?
Telekomunikacje, ale kurwa tam tej inżynierki, tego wszystkiego tam nie, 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 nie obroniłem.
Telekomunikację. Dobra.
Osrałem temat, no bo pasja ważniejsza była.
Eee, użytkownik G C Z pyta, czemu Grubasek się uparł na manuala zamiast walnąć automat?
Grubasek, no bo przede wszystkim Grubasek tym samochodem na co dzień w zasadzie jeździ tą rudą Zetką. To nie jest taki samochód tam szykowany tylko na zawody, żeby sześć czy tam dziesięć razy w roku wyjechał, tylko on kurwa dzień w dzień w nim napierdala, coś nie wiem. Zamiast pić wódkę, to sobie takie fajne hobby znalazł. A tak to się siedzi, bawi, no bawi się tym samochodem i to jest najfajniejsze. No manual wiadomo najwięcej dla radości, no tu se zmienisz, bieg to cię postawi bokiem, se kopniesz z tego sprzęgła, se polecisz bokiem, no taką, no to jest...
No jest więcej fanu po prostu.
No więcej jest fanu, nie tak, że tylko dajesz gaz do dechy i on tam se sam jedzie, zmienia biegi, tylko taka walka jest fajna i czasem się wkurwisz, coś ci nie wyszło. No i...
Ale kaktus zmienia na automat.
Tak, no bo też, no bo kurde, jak Kamil, nie wiem, tym samochodem powiedzmy rocznie przejeżdża, nie wiem, dwa tysiące godzin, a kaktus tam dwie godziny, no to no inną wprawę mają, no i kaktusa to wkurwia, no teraz też sprzęgło zmieniliśmy, jeszcze też tego się nie wyuczył i kaktusowi te biegi jakoś dobrze nie wchodziły i to było chujowo, jak nie wiem, na dwadzieścia przejazdów jeden wyszedł jako taki, nie?
Mhm, dobra. Użytkownik Spaceon pyta, czy po serii nagrywek z wagonem poczułeś rosnącą popularność? Przybyło klientów?
No, dwa F X-y czterdzieści pięć stoją na robotę. E, no coś tam się ruszyło na pewno.
Czyli co, wcześniej nie było takich aut?
Nie, wcześniej w ogóle F X czterdzieści pięć tam odmawiałem. Teraz jak na, na wagona aucie poznałem, dzięki <laughs> wagon, no to przyjmuję te samochody.
Aha.
Ale teraz tak fajnie się zrobiło, bo ludzie na ulicy poznają, zaczepiają, pytają się, czy zdjęcie mogą zrobić i fajnie, wesoło tak jest po prostu, że no nie wiem, idę sobie, a to o, ktoś tak się na mnie dziwnie patrzy, to ja od razu go zaczepiam, mówię, no cześć, to ja Coobcio, może kojarzysz mnie skądś? On mówi, no, no, tak, właśnie, <laughs> sławnie tak jest, fajnie.
Czyli po nagraniach z wagonem Fame się, się zgadza.
Tak, fajnie trochę, no wzrósł, no.
Dobra, Chris, e, jaki zaliczył największy fuck up w mechanice?
Kurwa, to trzeba by, o Jezu, troszkę tego tam w sumie było, no. To trzeba kwestia, jak się z tego wybroniło.
No nie popełnia błędów tylko ten, co nic nie robi.
Ale ciężko, kurwa, ciężko mi się nawet zastanowić, kurwa, co to było, różne rzeczy.
No to jedno coś powiedz.
Z Saabami chyba takie miałem jakieś duże problemy. Eee, kurwa, jakieś te dziewięć trzy S S-y, był jakiś taki, że miał wgrany jakiś chuj wie jaki program, a niby seryjny był, a nie od tego samochodu. Ja ten seryjny program chłopu obrabiałem, niby na hamowni moc wychodziła, ale tam jeździł koło miesiąca czasu i nagle ta moc spierdalała. No i okazało się, że bazowałem tak jakby nie na oryginalnym programie z tego samochodu, tylko ten, który kiedyś był wgrany, no i taka duża gównoburza z tego powstała. No to to chyba tak najbardziej pamiętam, takiego fuck upa.
Mhm, dobra. E, Łukasz, czy można się starać o pracę u Coobcia?
No kurwa, no już mamy pełen team, trzy osoby wystarczy, no tak też za mały jest ten garage, to wszystko, no tak nie ogarniam tego.
No właśnie, bo Coobcio Garage składa się...
Kolejna osoba, którą trzeba tam pilnować i tak dalej, nie?
Coobcio Garage składa się nie tylko z ciebie, ale są i Lucek i Tadek.
No tak, tak, Lucek głównie tam napierdala mechanikę, wszystko tam, no. No i artystę takiego mamy. Yy, Harry'ego Pottera, jak to ktoś go nazwał, taki w okularach, to czasem coś to mu się nie uda, trzeba go tam opierdolić, żeby nauczyć, ale jakoś to idzie.
Harry Potter, co nie? <laughs> Dobra. Kurczę, no uczy się. Dobra, e, Radiox Cox, drugie pytanie chyba zadaję, bo już kojarzę.
Koks, kurwa, coś o łapę pewno będzie.
E, czy trzysta pięćdziesiąt Z na daily to dobra opcja?
No samochód trzeba wziąć pod uwagę to, że on jest dwuosobowy, nie? To jest taka największa jego wada, ale w chuj tak...
Albo zaleta.
Albo i zaleta, no i kurwa, on nawet w serii daje w chuj takiej radości, nie? Ja nie wiem, klientowi jadę na jakąś jazdę próbną, wymieniłem mu jakieś tam piasty, sprzęgło, przejeżdżam się z nim, tam mu opowiadam o tym aucie, co zostało zrobione. I kurwa, też mam banana na gębie, że wyjeżdżasz takim seryjnym samochodem, właśnie nie jest za twardy ani nic. No taki fajny, żeby poprawiać sobie nastrój w jeździe do codzienne, nie wiem, dojeżdżając do roboty.
Mhm.
No i też trzeba mieć na uwadze to, że on tam w mieście te piętnaście siedemnaście litrów będzie palił. Mm, no może trochę mniej, te słabsze silniki T D najmniej palą. Te dwuprzepustnicowe już palą więcej.
Mhm. Mhm.
Eee, kurwa też w zasadzie się one nie psują te samochody, kurwa tylko tam jakiś olej, świece, paski, nie? Jak nie pierdolnie się w krawężnik, jak się na, nie napierdala non stop strzałów ze sprzęgła, to te seryjne poduszki w raderze tam wytrzymują.
No, w-, no te magistrale lewe tylko, tak?
A to w H R-ze to robisz raz, wzmacniano szczeki się wsadza i się pierdoli do końca życia już tego silnika one są.
To w H R. Dobra. Unkas. Kto był twoim mentorem?
Kurwa, tak mentora to chyba nie miałem, po prostu, nie wiem, wszystko, wszystko co kurde miałem, to chciałem ulepszyć.
Samouk.
No tak jak mówię, jakiś komputer, rower, yy, jakieś tam motorynki, wszystko chciałem ulepszać, a z samochodami było tak może, że to już jak zacząłem robić samochody, to był jakiś tam rok dwa tysiące drugi, zdaje się, jak prawo jazdy ja miałem, może tam z rok wcześniej. No wtedy się internet rozwijał i po prostu kurwa miałem tego Nissana Primera dwa litry i sobie wpisywałem, taka encyklopedia wiedzy tam była. W Ameryce co robią, że tu zapłon przestawiają, to z tego silnika jakiś wałek ssący, no i z tego to tak się wzięło, że po prostu no chciałem mieć coś innego niż inni i szukałem po prostu tam wiedzy w internecie, jak to się robi.
Mhm. Czyli metoda trochę prób i błędów. Coś popsułeś w swoim aucie na początku?
No spierdoliłem, no kurwa tam nie wiem, miałem z osiemnaście lat i pierwsza moja jakaś taka robota większa, to to ściągałem głowicę i pamiętam szczelka pod głowicą mi się w rogu jednym zagięła i samochód odpaliłem, kurwa jeździłem nim i mówię, co tak olejem jebie i olej wyciekał z głowicy. Później znowu trzeba było rozbierać w pizdu i składać.
Dobra.
Kobieta ze mną w garażu jeszcze siedziała i pomagała tak zupełnie, nie?
Yy, Adis. Jagodowe pytanie do Coobcia. Ile trzeba pieniążków, żeby takie trzy i pół litra dwieście osiemdziesiąt, czyli ten D E, miał kapitalny remont bez kucia?
D.
Na kapitalny remont.
Kapitalny remont, no kurwa, to tak groźnie wygląda, bo z reguły, z reguły no sama taka naprawa silnika, tam regeneracja, czy jakieś tam, nie wiem, polerki, wymiany pierścieni, panewek, regenerację głowic, no wszystko co tam trzeba, czyli tam jakiś rozrząd, pompa wody, no to trzeba gdzieś tak się liczy z kosztem minimum trzynaście tysięcy złotych, ale to jest no koszt zrobienia jakby samego silnika. Z reguły jest tak, że silnik wyjmiemy, to a to sprzęgło jest chujowe, a to łożysko chuj oporowe jest chujowe, zdarzają się tam poduszki silnikowe obrywane, właśnie jak ktoś kopie ze sprzęgła, to ta od strony kierowcy zawsze się podrywa, no albo samochód jest po wypadku, na przykład silnik oberwało, do tyłu przesunęło, to dwie poduszki mogą być zerwane, często jakieś paski, świece trzeba wymienić, łożyska w rolkach, no to te ceny rosną, nie wiem, filtr powietrza, świece, nie?
Mhm. Mhm.
I to wszystko, no, no dochodzi do tego remontu kapitalnego i to warto robić, no bo tam, czy ja zakładam starą część, czy nową, to klient za to jakby nie płaci, no ale za części trzeba tam sobie kupić, no.
Mhm.
Gdzieś tak od trzynastu tysięcy trzeba liczyć za, za taki, no, remont tego silnika.
Dobra. Co najmniej trzynaście w górę, dobra.
Mhm.
Don Marco, czy szanowny pan Coobcio ogląda bądź oglądał inne kanały motoryzacyjne z zagranicy, na przykład J P Performance, M P S Engineering, japońskie?
Kurwa, takich ciekawych kanałów nie oglądałem. Wiem, że Turbo Bieda jak u mnie był, to kurwa włącz, włączał jakieś takie programy Mighty Care Cars, kurwa, już nie pamiętam co się dzieje, a to mnie zainteresowało, bo tam modyfikowali Nissana trzysta pięćdziesiąt Z, że tam na tor właśnie, na to zawieszenie, a tu klatka, ale kurwa tak to nie, a w sumie w wolnym czasie, jak taki kiedyś będzie, to bym obejrzał, co tam się dzieje u kogoś innego i to zawsze jest jakiś tam rozwój, nie?
Mhm. <laughs> Jak będzie.
Można od kogoś coś skopiować, coś tam, nie wiem, przetworzyć i zastosować w tych rzeczach, co się robi tutaj, nie?
Dobra. Wojcieszko, Wojcieszko. Co spowodowało, że specjalizacja poszła w kierunku Nissana, Infiniti i Saaba? Jakie były twoje pierwsze modowane przez ciebie auta?
Eee, ja to zawsze robię, modyfikuję zawsze te samochody, co mam. Na przykład, kurde, miałem Saaba dziewięć pięć, no to kurde zacząłem robić Saabę dziewięć pięć. Później chciałem rozwinąć ofertę o Saabę dziewięć trzy, Te, to kupiłem sobie Angola dziewięć trzy i na nim sobie tam eksperymentowałem. I wszystkie robię tylko to auto, co miałem.
Mhm.
No kupiłem Zetkę, no to automatycznie tam no, jakiś zrobiłem opis tego samochodu i zacząłem przyjmować te Zetki do naprawy. I tak to jakoś...
Czyli w sumie to, że robisz zetki, to dlatego, że byłeś właścicielem.
Że mam Zetkę, tak, tak, tak.
Dobra. Game P L.
A, jeszcze znowu pytanie, kurwa, pierwszy modyfikowany wóz chyba.
A no tak, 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 no.
A, to ojciec miał jeden dziewięć Toledo T D I, tam jakieś takie wygłupy się robiło typu, kurwa, nie wiem, wyciąłem puszkę powietrza, żeby tam więcej powietrza łapało, jakieś takie tam różne głupoty. Dźwięk pamiętam, że potem się zmienił, tam katalizator się wypierdoliło, tam, no to tam był rok, nie wiem, dziewięćdziesiąty dziewiąty, jeszcze prawa jazdy nie miałem, a już jeździłem tym autem i grzebałem w nim. Tam oczywiście dźwiękowa była.
Co, była jakaś różnica w biegu? Dźwiękowa. Aha, no dobra.
Dźwiękowa różnica była, no.
E, Jacek Moniak. Turbo czy kompresor do trzysta pięćdziesiąt zet? Co taniej?
Taniej wyjdzie raczej kompresor, jak się jakiś taki używany zestaw z Ameryki uda jakoś okazać kupić.
A to prawda, to tak swoją drogą ja też zapytam, e, że jak wywalisz kompresor klimatyzacji, możesz go zastąpić kompresorem jakimś tam właśnie, nie wiem, od Mercedesa, jakieś takie bajki.
A, bo miejsce jest, no kompresor, tylko kurwa tam jest poduszka silnikowa, trochę mało miejsca jest, bo tylko tyle miejsca. To nie cofnie się go tak wysoko.
Mhm. Mhm.
A do góry go nie dasz, no bo masz kolektor wydechowy, no to nie chuja, jak już to taki kompresor od Mercedesa, na, na górę kolektora ssącego położy, tak jak to Stihler robi, ale wtedy maskę trzeba wymieniać, takie zawracanie dupy. Generalnie do Zetki wsadza się kompresory takie, co wyglądają jak turbosprężarka, jak zimna strona turbiny i tylko napędzane są paskiem, ale to jest kurwa, no kompresor jest trochę głośniejszy, no i nie jest tak rozwojowy jak turbo, no i kompresor taki, co wygląda jak turbosprężarka, nie ma takiego pierdolnięcia z dołu, tylko masz, nie wiem, trzy tysiące obrotów masz zero przecinek jeden bara, pięć tysięcy obrotów masz zero przecinek trzy bara, nie wiem, osiem tysięcy obrotów masz te pół bara.
Mhm. Mhm.
Że im wyżej go kręcisz, tym on lepiej samo zapierdala, że nie ma takiego ciosu jak w turbo, że od trzech tysięcy ma pierdolnięcie, nie? Tylko im wyżej kręcisz silnik, tym lepiej zapierdala.
Mhm.
Moim zdaniem, kurwa, no my to tutaj w zasadzie tylko turbosprężarki robimy. No dla ciebie będzie wyjątek, kompresor będziemy wsadzali.
Cicho, tego nie wolno mówić głośno.
<laughs> No to się wytnie.
Dobra, e, użytkownik Madej dwa tysiące jeden. Jakie jest twoje wymarzone auto?
Kurwa, no tak zupełnie nie mam jakiegoś takiego wymarzonego auta. Ja to mi się marzy jakiś taki samochód, kurwa, nie wiem. No w chuj taki wyścigowy, żebym na torze mógł jakieś mega czasy robić. Może nie Formuła jeden, ale jakiś taki D T M czy coś. Żeby spakować sobie go na lawetę, pojechać sobie na te tory po Europie, po Polsce i taki kurwa jakiś hipercar, no nie wiem, czy to jakiś tam Audi mogło być, Mercedes, no obojętnie co, no jakieś takie G T C, no jakieś takie te, czy W T C C, no taki jakiś przechuj skurwysyn, że zobaczysz, że to jest taka prawda rzeczywiście, że to łamie tam kark w zakręcie.
Mhm.
Może jeszcze nie Formuła jeden, ale coś taki jakiś, no super samochód, nie?
Mhm.
A są fajne te amerykańskie, mi się podobają te V osiem Supercars, że one mają silniki Nissana Titana, ten pięć sześć litra przerabiany, też waży samochód chyba sto na dwieście i ma tam około pięćset koni.
Ale co, to jest jakaś taka seria?
To jest taka seria, tak, tak, tak.
O, to nawet nie wiedziałem.
No.
Dobra, Franek zero dziewięć Marian. Pamiętasz temat po ściganiu, czy po ściganiu od razu można zrzucać na luz, czy trzeba trzymać na biegu?
To ktoś kiedyś mi zwrócił na to uwagę, jak nagrywałem materiał z B M kami, że zauważył, że zrzucam na luz. Stwierdził, że jest zbyt niskie ciśnienie. Wtedy pompa oleju nie wytwarza w dostatecznej...
To nie jest prawda. Generalnie na przykład Saby skurwiele mają rzeczywiście bardzo niskie ciśnienie. Jak zagrzejesz chuja i tak na wolnych ma standard to jest około zero przecinek siedem bara, to maksymalnie bar. No zetki mają dwa bary. A to jest ciśnienie oleju na tyle wystarczające, że tam żaden element mechaniczny się nie uszkadza.
Mhm.
A dwa...
Nawet po jakimś ostrym pałowaniu?
Tak, no kurwa, weź pod uwagę, że fura jak stoi na luzie, to ta turbosprężarka tam jak jest bardzo duża, to niemalże stoi. A jak jest taka mała, to ma obroty typu, nie wiem, dwa trzy tysiące obrotów, że to kurwa i bez oleju się nie zatrze, nie?
Nie, a tu chodzi, tu komuś chodzi o to, że na przykład dałeś do pieca i zrzuciłeś na luz i to turbo jeszcze się kręci. Czy to...
No, to silnik też opada, ciśnienie oleju powoli opada, no, no i kurwa do turbiny idzie, nie, nie ma żadnego problemu. Ten, ten jeden bar ciśnienia oleju ma, to jest kurwa, nie.
Czyli nie ma problemu, żeby zrzucić na luz. No dobra.
Może niezdrowe by było, jakbyś furę zgasił, że nie wiem, zajebałeś do siedmiu tysięcy do odcinki, wrzuciłeś na luz i ona ci zgasła, to rzeczywiście masz tą temperaturę spalin, to wszystko, olej się odcina, ona nie ma tego smarowania i może po prostu się tak termicznie podgrzać, że ten olej się będzie w niej gotował.
No.
To wtedy byłoby chujowo, ale jak silnik chodzi, no to chodzi, olej idzie, jest chłodzone, jest smarowane.
Mhm. Polo Loco. E, czy Kuba odwiedzi tegoroczny Japfest? To jest pytanie, którego ci nie podaruję. Sam jestem ciekawy.
A, no. Kurwa, no bardzo bym chciał, myślę, że da radę. Że nic tam nie powinno jakiegoś tam wypalić takiego chujowego.
Dobra. Wszyscy słyszeli, także musisz przyjechać.
No.
Jarecki sto trzydzieści sześć. E, mm, na czym ty jedziesz, że masz takiego dużego bicka?
Na czym jadę? Ale to, to kurwa, to po prostu nagranie takie było robione. Byliśmy dzień po treningu, że tak, tak dopierdoliliśmy trening hardkorowo, że kurwa nie wiem, małe ciężary do dużych, no jest, no i zajebaliśmy się tak strasznie, że, że to się w pale nie mieści, że cały czas taka pompa i, i się utrzymał efekt.
Dobra, przyznaj się, że jesz frytki z batatów.
No, frytki z McDonalda z batatów wpierdalam, a już za dużo tego, ale rzeczywiście po nich, kurwa, no nie wiem, no człowiek napuchł jak kurwa jakiś pączek, to, to się w pale po prostu, nie, czy ten czy blue cheese, kurwa, czy, czy te frytki z batatów.
Frytki z batatów z blue cheese.
Kreatynę odłożyłem, no i po tych batatach chyba tak się spuchło. No teraz już kurwa już jest chujowiej, nie? No fakt, że z tydzień nie było treningu, bo kurwa roboty tyle, że ja pierdolę. Cieszę się, że udało mi się w piątek wyrwać na motorze pojeździć, bo już bym chuja po prostu, kurwa, bez jakiejś takiej aktywności.
Dobra, myślę, że to wystarczy na początek.
Byda, kurwa, dzięki.
Do zobaczenia następnym razem.
Sklejaj to i do zobaczenia, no. Ja się to za turbobiedem biorę. Niedziela wyścigi.